I na koniec czysta złota rączka. Mąż do wynajęcia robi wśród singielek po 30 prawdziwą furorę. Ma wiele zalet i tylko jedną wadę. Za swoje usługi pobiera opłatę. Jednak zamiast paść na kanapę z piwem w ręku, od progu bierze się do roboty. Robi wszystko z jednym małym wyjątkiem. Nie oferuje usług sercowych. Podobnie żona do wynajęcia, która też cieszy się coraz większym wzięciem. Piotr Kuśmierzak.
Dzień dobry, mąż do wynajęcia.
Kim pan właściwie jest?
O mężem na godziny, czyli taką tak zwaną złotą rączką.
To brzmi dumnie. Człowiek od zadań specjalnych, często nawet niewykonalnych.
Dzień dobry, firma mąż na godziny.
W domu zawsze jest coś do zrobienia. Zepsuty kran, uszczelka, odpadająca glazura, regał do przestawienia. Czy tak jak tu, w mieszkaniu pani Jadwigi.
To zawiesić, a oto to jest takie, o latające, przymocować jakoś tam, tak żeby to było fajnie.
To tylko zawieszenie szafek. Ale zadanie ewidentnie nie dla kobiety.
Sama mieszkam, a to jest taka czynność, z którą sobie sama poradzić jako kobieta nie mogłam.
A więc mąż, czy to z ogłoszenia, czy prosto z kanapy, potrzebny od zaraz.
No i wisi.
Kamil Czekirda to człowiek instytucja. Kilka lat pracy w Finlandii nauczyły go, jak naprawiać drobne usterki domowe. W Polsce działa już od kilku lat. Sobotnie popołudnie to dla niego czas wytężonej pracy.
Większość to są kobiety, starsze osoby, ale mężczyźni są też.
Niestety, panowie, coraz częściej słychać takie głosy.
Nie każdy już wie, co to jest śrubokręt i jak się wkręca się śrubki.
Pan Kamil wie. Oczywiście nie za darmo, w końcu jest do wynajęcia. Dla wielu pań naprawa na przykład zniszczonego barku to zadanie co najmniej karkołomne i niewdzięczne.
No pewnie, że trudne.
Tak jak dla panów prasowanie, sprzątanie, chodzenie na zakupy. W całej Polsce, jak tu w Gdyni, można zadzwonić po żonę. Do wynajęcia. Nie chodzi zresztą tylko o prace domowe, ale i o pomocne rady.
Zakupie garniturku, czy dobrać mu odpowiedni krawat, czy odpowiedni wystrój tam, czy buciki, czy cokolwiek, to wtedy też bym poszła.
Jest tylko jedna zasada. Spotkania po pracy są absolutnie wykluczone. Wszystko poza tym to znak naszych czasów.
W tej chwili mąż nie potrafi przykręcić karnisza, a żona nie potrafi przygotować posiłku. A więc gdzieś zgubiliśmy te podstawowe umiejętności.
Praca dla złotych rączek znajdzie się zawsze, choć nie zawsze taka jak w ogłoszeniu.
Miałem telefon o 12 w nocy. Zadzwoniła kobieta do mnie, że się zepsuł jej kran. Ma taki miły głos i przyjechał pan do mnie. No i odmówiłem, bo ja się świadczę tylko usługi remontowe, budowlane, naprawcze.
Lenistwo, brak odpowiednich umiejętności, brak czasu, a często wszystko naraz. To przyczyny, dla których na naszych oczach rodzi się nowy zawód. A mąż czy żona na godziny to przede wszystkim gwarancja świętego spokoju. Dla wydarzeń Piotr Kuśmierzak, Polsat News, Lublin.